Archie sitting on a chair and Janos sitting on
A Janos na kanapie.
I co ty tam masz w tej gębie?
And she thinks but the men
Co ty masz w tej gębie? Co masz w tej gębie? Pokaż mi, co masz w tej gębie.
She comes into the room.
Co ty masz w tej gębie?
Janos powiedział:
Pokaż mi.
Usiądź obok mnie.
Wanila, spójrz się na mnie. Co masz? Kto ci to pozwolił przynieść do domu? Kto ci pozwolił?
dwudziestu ośmiu lat.
Tell her what to do.
Wanila? Co ty zrobiłaś?
Na Mary Ann i powiedział: Usłyszeć od ciebie.
Co ty zrobiłaś? Wanila? Wanila, co ty zrobiłaś?
Ale mężczyzna
Co ty tu zrobiłaś? Co ty masz tu w pysku? Wanila?
When Janos sat down,
Co ty zrobiłaś, Wanila?
na stole pokrowiec na
on the table.
Co zrobiłaś?
Gdy poszedł do łazienki, Archie i Mary Ann
Co ty zrobiłaś?
To use the restroom.
Co ty, Wanila, zrobiłaś?
And Marianne peek inside.
Co ty masz w tym pysku?
Gdy Janos wraca z łazienki, Mary Ann każe
Co ty masz w pysku?
She's pretty stern. She's kicking him out.
Wróciła do Gdy wychodził, zapytała, po co
Co? Co masz? Już to.